Cześć, witam serdecznie, jestem Spiegol i zapraszam na kolejny odcinek z serii Minecraft Poradnik, czyli waszej ulubionej serii z masą, masą ciekawych porad, jak przetrwać w świecie Minecrafta. Dzisiaj zapraszam na pierwszy odcinek, właściwie to jest 72 odcinek tej serii, ale pierwszy odcinek na świecie 1.18, bo tak moi państwo, tak moi mili, właśnie zupdate'owałem świat do 1.18. No i zaraz sobie troszkę o tym porozmawiamy. Dzisiaj generalnie będzie o tym właśnie, co troszeczkę się zmieniło. Nie będzie to przegląd całkowicie 1.18. O, jeszcze nam deszcz na domiar złego tutaj przyfasolił. Nie będzie to przegląd 1.18, ale będzie... Może uda nam się coś pokazać. Może znajdziemy coś odnośnie rud. Nie mogę podczas deszczu spać w ogóle. To się chyba właśnie zmieniło, nie wiem, w 1.18. Nie będziemy robić całego przeglądu, tylko może coś o rudach, może jakąś nową jaskinię znajdziemy, więc temat odcinka pozostawiam otwarty. Może on będzie o nowej jaskini, tej takiej z tymi pnączami, ze świecącymi jagodami, może o po prostu zmieniającym się świecie, może o małych zmianach, jeszcze nie wiem, jeszcze sobie zobaczymy. Natomiast na pewno tutaj sobie kawałek świata odkryjemy. I tu już będę Wam chciał coś pokazać, bo wyczyściłem sobie czanki. Wyczyściłem czanki, oczywiście wszystkie poza tą bazą, naszą bazą, naszym miejscem, żeby było wiadomo, że no, nam to wszystko nie zginie. Ale żeby wyczyścić czanki, no to trzeba mieć MCA Selector, który opisywałem w 61 odcinku tej serii, więc możecie zobaczyć, jeśli też chcecie się przenieść na 1.18, o tam zaraz pana odwiedzimy, jeśli chcecie się przenieść na 1.18, tylko że trzeba ściągnąć najnowszą wersję. I teraz zobaczcie tutaj, to jest mapa stara, wziąłem stary duplikat mapy i zobaczcie, odwiedziłem ją tutaj wzdłuż krawędzi i odwiedziłem ją tutaj wzdłuż krawędzi. I tak jak zapewne widzicie, tu na krawędziach się różni co nieco. Tu była na przykład pustynia na dole, a jednak jest coś nowego. Tak samo tutaj był normalnie ląd, a teraz jest ocean, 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 użera to tutaj tą pustynię, ale za to mamy bardzo blisko dżunglę, bo tutaj jest dżungla, widzicie, jest odkryta. Także wyczyszczone czanki zmieniły się całkowicie. Nowy generator świata jest, który generuje dużo większe góry, klify, generuje inne jaskinie, więc całkowicie świat został wygenerowany na nowo, więc to jest ogromna zmiana. Wszystkie wyczyszczone czanki zostały wygenerowane na nowo. Jeszcze raz się spróbuję przespać, zobaczymy, czy nam to wyjdzie w tym deszczu, bo naprawdę nie, no nie można spać. Będzie nam on przeszkadzał. I już Wam pokażę, co się stało przy wyczyszczeniu chunków. Tu mamy te góry oczywiście nasze, które nie były wyczyszczone, ale tuż za tymi górami wyczyściłem chunki. I teraz zobaczcie, jak sobie poradził z tym generator. Tutaj przejście jest tak naprawdę dobre, bo zobaczcie, tu widać twardo, gdzie jest przejście, nie? Widać niestety troszeczkę, gdzie jest przejście, gdzie był chunk wyczyszczony, ale są nadal góry, więc jest nieźle i z tych gór zszedł sobie w ocean. Zszedł sobie w ocean. O, tu w ogóle mamy szmaragdy nowe. Szedł sobie w ocean i tu się zaczął ocean, więc wyszedł ten generator w miarę sprawnie. Czekajcie, weźmiemy sobie tylko mapę, żeby przy okazji poodkrywać sobie mapę. Generator nowego świata wyszedł w miarę sprawnie. I włożymy ją sobie tutaj oczywiście. No i zobaczymy, co nam tutaj stworzył, bo generalnie zaraz za górą, o teraz mamy wysoką górę, to nam śnieg pada. Deszcz ze śniegiem, zobaczcie, nawet nam się udało załapać owca. A myślałem, że nam się tu koza zrespiła. Dobra, mamy to, więc zobaczymy, co tu mamy chociaż blisko naszej bazy na skraju. Zobaczymy, może jakąś ciekawą jaskinię. O właśnie. Zobaczymy, czy coś tutaj jest. O, Enderman. Jedna duża zmiana jest taka też, przy okazji będę mówił o tych zmianach, które mi nachodzą na język, że teraz poziom światła, jaki jest, to kiedyś potwory respiły się, jak poziom światła był poniżej 7. Tutaj przy pochodni jest 15, tu gdzieś na środku jest pewnie 7, a tutaj jest nadal, czekajcie, schowam tą pochodnię, 2 albo 3 na przykład, albo 1. I kiedyś tu mogły się już potwory respić. Teraz natomiast już w 1.18, jeśli poziom światła jest wyższy niż 0, to potwory nie mogą się respić, więc jest to, myślę, kolosalna, kolosalna zmiana. Raz, że możemy używać mniej pochodni. O, tam jest jakiś pan. A dwa, no to też inaczej to wygląda, jeśli chodzi o respienie się potworów, nie? To jest duża, duża zmiana, myślę. No i przede wszystkim zmieniły się też wysokości świata. Teraz jaskinie, podziemia mogą być aż do minus 64 kratki. Przypominam, że bedrock był wcześniej na zerowej, a teraz jeszcze dodali w dół minus 64 kratki. No także potężna, potężna zmiana i w górę też. W górę też już nie pamiętam ile, chyba 256 teraz jest w górę, więc dodali całkiem, całkiem sporo, że tak powiem. No i tu mamy też dosyć równe zejście przygotowane przez nowy generator. Tu widzę, że coś się generator walnął i mamy podwodne te świątynie, utopców świątynię na powierzchni. Zobaczymy przy okazji, czy coś fajnego nam się tutaj trafi. Wędka z niezniszczalnością i to tyle tak naprawdę, co warto wziąć, chociaż akurat węgiel też sobie wezmę. Tu mamy nawet utopca w środku, mimo że nie jesteśmy na powierzchni. Pożegnamy się z panem, który mnie nie widzi kompletnie. Okej.
Mamy go. I tu jeszcze coś jest, zobaczcie też. To się trochę wygenerowało dziwnie. Dziwnie się wygenerowało. Skrzyni na wierzchu nie widzę. Nie będziemy tego rozbrajać, bo to nie temat dzisiejszego odcinka. Dzisiaj chciałbym znaleźć jakąś jaskinię, może chociaż jedną, żeby wam pokazać co i jak. Przypomniało mi się tylko, zobaczcie, i teraz tu wszędzie były góry, tu wszędzie był teren, a zrobili mi tu ocean dookoła. Niestety. Przypomniało mi się natomiast tylko, że tam był wędrowny handlarz, więc wrócimy do niego i zobaczymy, co on takiego ma. I zaraz sobie pofrunę, poszukam czegoś ciekawego i będę chciał wam przy okazji pokazać, co tutaj jest, tak żebyśmy sobie wspólnie pozwiedzali. Zobaczymy, co tu pan dla nas ma. Czy ma coś ciekawego? Sadzonka brzozy, pomarańczowy barwnik. Niestety nic z tych rzeczy, nic z tych rzeczy, więc nic ciekawego. Dobra, polecimy sobie kawałek dalej i zaraz do Was wracam. I zobaczcie, co się tutaj dzieje. Mamy Y182, czyli jesteśmy na wysokości 182, bardzo, bardzo wysoko, a nadal tutaj mamy, jak widać, teren, struktury i to, co wszystko widzicie. I zaraz Wam zlecę na dół, pokazać, jakie to jest wysokie, jak to wszystko wygląda i jak się śmiesznie wygenerowało. Z jednej strony, no jest to ciekawe zjawisko, że tak to nazwę, odlecimy sobie trochę od tego. Z drugiej strony jakoś tak oderwane, trochę dziwnie się to wygenerowało. Różne poziomy, bardzo poszarpane te góry. Nie wiem, czy to dlatego, że po prostu wyczyściłem poprzedni świat i to się gdzieś wygenerowało w pobliżu jego, ale zobaczcie, że jest to całkiem mocno poszarpana góra, nie? Poszarpana góra z różnymi poziomami, z różnymi dziurami, gdzieś tutaj jakieś takie ciemne zaułki, więc powiem szczerze, dziwnie, dziwnie bardzo się to zrobiło. I mam nadzieję, że to nie całość będzie taka, że jednak trafimy na takie piękne widoki, piękne góry związane z nową aktualizacją. Tutaj mamy, widzę już kolejne i zobaczcie, ile jest wiszących jakichś dziwnych bloków. Ale mam wrażenie, że to jest spowodowane bliskością mojej starej bazy, więc coś się tu generowało nowego, ale blisko starego. No i mogło się to niestety troszkę przez to wszystko dziwnie wygenerować. Tu bardzo dużo bagno, widzę, nam się zrobiło, bo mieliśmy część bagna niezresetowanego. No a to oczywiście generator nowy robi świat tak, żeby była jakaś tam kontynuacja, nie? Żeby nie był nagle oderwany zupełnie od rzeczywistości biom. No nic, lecę, szukam dalej czegoś ciekawego.
No i zobaczcie, mamy tuż obok dżunglę, naprawdę to jest mapa zaraz obok naszego domu, dżungla, bambusy, kawał dżungli, więc to jest akurat fajne. I przy okazji pokażę Wam też jedną z ciekawych rzeczy, bo teraz bardzo ciekawie wyglądają rzeki. O, i mamy pandę, no i pięknie. Mamy pandę zaraz obok naszego domu, więc będziemy mogli zrobić odcinek o pandach w końcu. Poszukamy sobie tutaj pand i zrobimy sobie odcinek. Tu jest też, zobaczcie, nowe drzewo. Na razie tak sobie zwiedzamy, skaczę z tematu na temat i mamy azaliowe drzewo, więc jeśli takie azaliowe drzewo gdzieś rośnie na powierzchni, to zazwyczaj jest znak, chyba zawsze jest znak, że pod spodem gdzieś jest jaskinia, ta bujna jaskinia, gdzie można znaleźć te różne pnącza, świecące jagody, nowe bloki, nowe kwiaty. Pod ziemią można to znaleźć, więc zaraz poszukamy tu sobie jaskini. I zobaczcie też przy azaliowych drzewach, czy ja mam tutaj gdzieś nożyczki, mam pewnie w Ender Chestie. Ender Chest są nożyczki, dobra, możemy sobie to wziąć przede wszystkim. Pach, ok. Weźmiemy sobie tak jak najbardziej. To są bardzo fajne bloki, kwitnące liście azalii i liście azalii. Wiecie co? Chyba całą tą azalię weźmiemy. A co przyda nam się? Pierwsza spotkana, od razu ją tak nieładnie ogołocimy. No ale co zrobić? Przydadzą nam się. Fajne te kwiaty są, więc nam się przydadzą, a poza tym można wyhodować sobie nowe azalie też później. Zobaczymy tam takie małe azalie. Też pewnie znajdziemy zaraz w jaskini, więc nie wiem, czy odcinek nie pójdzie w kierunku bujnej jaskini po prostu. Skoro tu jest drzewo, to pewnie gdzieś zaraz jaskinię w pobliżu znajdziemy albo się najwyżej kopiemy. To drewno też sobie weźmiemy. Co prawda drewno chyba z tego co kojarzę, to mimo że jest azalia, to drewno jest nadal dębowe. Dębowe, słuchajcie, nowego rodzaju drewna nie zrobili. Zaraz to sobie sprawdzimy. Tak, przybyło mi dębowych, liście azalii, kwitnące liście azalii są, ale niestety dębowe tylko drewno. I co tu widzicie? Na pewno już widzicie oto, czyli zakorzeniona ziemia. Zakorzeniona ziemia. Też fajny nowy blok. Ją sobie oczywiście zgarniemy i jej tutaj jest dosyć sporo, tak jak widzicie. Także ciekawe zjawisko. Myślałem, że to będzie tylko jakiś jeden blok, a tego jest tutaj naprawdę, naprawdę dużo. Tak jest, jest jej dużo. No i to fajnie. Ok, to trochę jej sobie zgrabimy. Przyda się.
Przyda się nowy blok tej wersji. Można było zdobyć już bodajże, chociaż nie, ten chyba nie można było w 1.17, poprawcie mnie, a może można było, ale to na pewno nie w ten sposób, że sobie tak łatwo dostępne rosło. Dobra, i tutaj, jeśli dobrze widziałem, było też gdzieś wejście do podziemi, więc sobie poszukamy. Cześć panda, ale ty jesteś świetna. Miło cię widzieć. Czekajcie, wlecę. A, bo jeszcze zacząłem wątek też, słuchajcie. Zacząłem wątek też rzeki, więc wam pokażę przy okazji tą rzekę, żeby skończyć ten wątek, bo rzeki też teraz, zobaczcie, zaczęły się generować naprawdę jak prawdziwe rzeki. Nie jak strumyki, tylko kawał rzeki. Ta rzeka naprawdę jest duża, szeroka, głęboka, więc to już można nazwać prawdziwą rzeką. Prawdziwą rzeką i tutaj gdzieś, o właśnie, tutaj gdzieś jak przelatywałem, widziałem wejście i być może tam będzie to, czego szukamy, czyli jakaś nowa jaskinia. Tylko żebyśmy się tu nie nadziali zaraz na wybuch. Pięknie pana odrzuciliśmy. Tam są jacyś kolejni, no ale nic, spróbujemy. Zobaczymy, mamy pełen set, że tak powiem. Jesteśmy wyposażeni, więc możemy śmiało uderzać. Tylko nic tu nie widzę. Okej, gdzieś tu był jeszcze jeden creeperek, prawda? Widzieliście go też, czy nie? Załatwimy sobie szybko to, co tutaj jest. Trochę to oświetlimy, żebyście wy też lepiej widzieli. I zobaczymy, co tam się... O, a jak? Czyli dobrze, czutka. Azalia na górze. Więc my mamy jaskinię bujną tutaj. Także sprawdzimy sobie bujną jaskinię. Czekajcie, podmienimy sobie to na pewno. Tu sobie część bloków wyrzucimy jeszcze u góry, bo ziemia, blok trawy, mięso, proch akurat sobie zostawimy, mile widziane. To sobie wyrzucimy, żeby... O, tamten gość jest na nas zły. Dobra, czekajcie. Mieczyk gdzie jest? Chodź tutaj, dawaj. Raz, dwa cię, panie. Zostawimy tutaj. Ok. Gdzie on jest? Ok. Musiałem przez przypadek na niego spojrzeć. O, widzę, że... O, blok mchu. Blok mchu przenosił pewnie ten Enderman mech, więc już zgarnęliśmy nowy blok Automatycznie, tak jak widzicie. No ale oczywiście one nam się przydadzą. O, i idzie nocka, więc szybko się prześpimy i zejdziemy sobie na dół. Dobra, i zobaczcie, zszedłem na sam dół tej jaskini. Myślałem, że może coś ciekawego jeszcze znajdziemy. Najpierw chciałem sprawdzić, ale nie, okazuje się, że ona się kończy. Natomiast kończy się, zobaczcie, na minus 27 kratce, czyli już jesteśmy dużo poniżej tego, co było kiedyś. Minus 27 kratka, jeśli chodzi o wysokość. I tak jak widzicie, wszystko jest już tutaj wypełnione łupkiem i ewentualnie tufem, no i też rudami. Rudami dzisiaj się nie będziemy zajmować. Zrobimy sobie osobny odcinek, co na jakiej wysokości można znaleźć. Natomiast teraz zajmiemy się tą jaskinią z mchem. I teraz zobaczcie, jesteśmy tutaj, tu jesteśmy na wysokości 0,0. No właśnie, i teraz jak już jest 0, to część jeszcze u góry jest łupku, ale już poniżej 0 wszystko jest z łupku. Już nie spotkamy tam kamienia, więc to też jest dosyć spora zmiana, no bo wszystko co poniżej mamy duże złoża łupku i na pewno nam tego nie zabraknie. No i teraz możemy przejść sobie do tego, co mamy tutaj. Dużo nowości, dużo nowości w tej jaskini. To jest pierwsza z nich, czyli roślinka, wielki spadkoliść. Można go posadzić, jak widzicie mamy 5 i może nam upiększyć pewne rzeczy. Tutaj mamy oczywiście świecące winorośle, to już porosty, właśnie świecące porosty to już było. Mamy też mech, który się bardzo szybko wydobywa i mech można też ładnie rozmnażać, znaczy, że tak powiem, powielać, o tak może, no bo nie rozmnażać, bo to jest roślina. I mamy też warstwę mchu, czyli takie dywaniki z mchu, mówiąc inaczej. I też one mogą nam fajnie posłużyć do ozdabiania okolicy i zasłaniania lamp. Jak widzicie, mech można bardzo szybko ręką wydobywać, to nie jest żaden problem. Raz, dwa, raz, dwa go wydobywamy bardzo, bardzo szybko. Zaraz nam się miejsce skończy, ale dobra, coś sobie z tym poradzimy. Co tutaj jeszcze możemy spotkać? Oczywiście drzewka. Te drzewka, czyli azalia. Jak widzicie, drzewko azalii, z tego może wyrosnąć oczywiście duże drzewko. I są też drzewka oczywiście kwitnące. Zaraz je sobie pokażemy. Wskoczę do góry tylko troszkę. Tutaj też jest dużo gliny, tutaj też jest dużo gliny, to trzeba podkreślić, że można w tych jaskiniach bardzo dużo gliny znaleźć, więc to może być ciekawe źródło tego materiału. I o, mamy właśnie azalia. Weźmiemy to sobie. I mamy też kwitnącą azalię, jak widzicie. Ładne roślinki, kurczę, super to wygląda. Myślę, że będą dużo przy budowaniu mi służyły i ozdabiały nasze nowe, nowe budynki. Co jeszcze? Co jeszcze? Mamy oczywiście świecące jagody. Świecące jagody, które zaraz sobie zbierzemy. I też są gdzieś, powinny być kwiaty nowe, takie pylące, ale póki co ich tu nigdzie nie widzę.
Nigdzie nie widzę. Dobra, ale jesteśmy przy jagodach. Jesteśmy przy jagodach świecących. Mamy te pnącza nowe, po których można się wspinać normalnie spacją, tak jak po drabinie. Wchodzimy sobie do góry i po tych pnączach możemy wchodzić i schodzić. Wchodzić i schodzić. Żeby zebrać świecące jagody, klikamy po prostu prawym przyciskiem myszy i czekajcie, zbierzemy je zaraz, tylko zrobimy sobie miejsce, co nieco sobie tu wyrzucimy. Tę perłę też nie potrzebujemy. Dobra, i teraz tak, niszczę, nic nie wypada, nie? Niszczę, nic nie wypada. Nożyczkami nic nie wypada, bo po prostu trzeba zebrać jagody świecące i później je zasadzamy i mamy taki blok. Więc jak zbierzecie sobie jagody prawym przyciskiem myszy, no to później je można łatwo sobie zasadzić. A przy okazji pokażę Wam coś ciekawego, nową funkcjonalność, nową odnośnie nożyczek przy okazji i tych pnączy właśnie różnych. Zobaczcie, mamy pnącza i one sobie oczywiście będą w dół rosły. Jak je zniszczymy, no to później odrosną. Ale możemy wziąć nożyczki i prawym przyciskiem myszy klikamy, był odgłos, nic nie zmieniło się w wyglądzie, natomiast one już nie będą rosły. Nożyczkami je przycięliśmy, zablokowaliśmy i one już nie będą rosły, tak jak widzicie, więc to jest też ciekawa, ciekawa funkcjonalność, słuchajcie, nowa rzecz i może nam to mocno fajnie pomóc, jeśli chodzi o ozdobianie. Ozdabianie też można sobie te pnącza fajnie gdzieś posadzić przy budowaniu i później nie będą nam zarastały całej bazy, całej struktury, tego co sobie wymyślimy, tylko po prostu wezmą i podrosną tyle, na ile im pozwolimy. Jest kawał mchu, bardzo dużo mchu. A czekajcie, bo ja wyrzuciłem kości, a przydałoby się pokazać, jak można ten mech właśnie za pomocą mączki kostnej łatwo, łatwo pomnożyć. Czekajcie, musimy sobie tylko stąd wyjść. Gdzie te kości były? Gdzieś tu u góry chyba je zostawiliśmy, z tego co kojarzę. O tutaj, tak jest tutaj. Co możemy wyrzucić? A, jeszcze mamy miejsce, dobra. Czyli wyrzucamy sobie perłę, bierzemy kości, zrobimy z kości mączkę kostną. Czekajcie, jeszcze spojrzę tak na jaskinię, czy o niczym nie zapomniałem. Świecące jagody, pnącza, które można przycinać, dużo gliny, dużo mchu, dywanów z mchu, czyli tej warstwy mchu, azalie małe i azalie kwitnące też są. Sporo tego. Spadkoliść też znaleźliśmy, także jest ok. Łatwo można je namierzyć, te jaskinie, bo wiemy, że jeśli azalia rosła na zewnątrz, na powierzchni, to znaczy, że gdzieś w pobliżu, poniżej jest ta jaskinia. Jest ta jaskinia właśnie.
I łatwo ją wtedy znaleźć, bo możemy lecieć sobie powierzchnią i po prostu gdzieś wiemy, że możemy tutaj kopać i ją znajdziemy. I jeszcze jedna rzecz, o której właśnie chciałem wspomnieć odnośnie mchu. Tutaj zrobiłem próbę generalną i zadziałało, więc 1.18 nadal to działa, tylko ktoś nam chce tutaj przeszkodzić nieładnie, więc się go pozbędziemy. I teraz zobaczcie, stawiając mech sobie tutaj na kamieniu i używając mączki kostnej, rozprzestrzeniamy ten mech. Mech zamienia po prostu te bloki kamienia, ziemi, tego co jest w pobliżu, w mech. Mech i to jak widzicie nie tylko mech, bo mamy i mech, i drzewka azaliowe, i kwitnące azalie, więc tutaj szybko możemy też pozbyć się na przykład dużej ilości kamienia, słuchajcie, bo pozbędziemy się w ten sposób, rozmnażając mech i wtedy można to szybko wykopać, nie? Szybko, szybko wykopać, bo mech wydobywa się mega, mega sprawnie. A poza tym możemy w ten sposób zyskać więcej drzewek, więcej roślin ciekawych i tego typu rzeczy, tak jak tutaj też widzicie, to wszystko urosło i możemy to sobie wydobyć. Słuchajcie, fajnie, że udało nam się temat odcinka znaleźć. Zajęliśmy się tą bujną jaskinią, nowymi roślinkami, azalią. Fajnie, że udało się to znaleźć, a przy okazji pokazałem Wam, co się zmieniło, jak wygląda generator świata nowy, jak to poszło do przodu i myślę, że wyszło całkiem fajnie. Mimo że nie było jakiegoś takiego z góry założonego tematu przewodniego, to wyszło całkiem, całkiem fajnie. Także tyle na dzisiaj. Słuchajcie, będziemy sobie 1.18 odkrywać na moim starym świecie ze starym sprzętem, więc nie będziemy się cofać, tylko będziemy kolejne przygody nowe przeżywać i nowe porady nagrywać. A teraz proszę Was standardowo na koniec, kliknijcie łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał i komentujcie, komentujcie koniecznie, pogadamy sobie w komentarzach. Natomiast dzisiaj to już wszystko. Do zobaczenia, pa pa.